To jest właśnie to, co chciałem się bardzo mocno podkreślić w tej audycji. Naprawdę, drodzy moi, nie wszyscy ci, którzy liczą, że do grudnia, po grudniu czy w styczniu 2013 już tak będziemy nagle w raju i będziemy, nagle przylecą kosmici i wszystko się zmieni jak za dotknięciem magicznej różdżki, no niestety się rozczarują. Oczywiście rozczarują się też ci, którzy uważają, że nic się nie zmienia, nic się nie dzieje, bo się dzieje coraz więcej i będzie się działo coraz więcej. Natomiast zwróćcie uwagę na jedno, znaczy ja podzielę się teraz może moim postrzeganiem tego. Zobaczymy, na ile ono będzie prawdziwe, jak to się zweryfikuje po prostu, ale podzielę się tym z wami, każdy skorzysta, kto chce. Według mnie to jest punkt kluczowy, ten grudzień, w którym ta przewaga energetyczna tych nowych wibracji będzie już większa nad tymi starymi. Zatem każda inicjatywa, każda czynność, każda emocja, każdy wzorzec myślowy, każda rzecz, która jest kompatybilna z nowym światem, będzie już bardziej promowana, będzie miała większe zasilanie już niż te stare i te stare cały czas będą maleć. Zatem to jest ten symboliczny początek nowego świata, kiedy te nowe treści nowego świata zaczynają dominować, ale to jest dopiero początek, ponieważ dopiero wtedy zaczną wypływać właśnie takie rzeczy jak Smoleńsk, jak 11 września, jak wszystkie elity finansowe, które trzeba rozliczyć. To wszystko musimy załatwić i to my musimy zrobić. Ci na górze robią wszystko, żebyśmy my suwerennie sami podjęli decyzję, powstali na własne nogi i zrobili tą zmianę. I jest to możliwe, naprawdę. Mimo tego, że wam się wydaje teraz, że przez media oglądacie, NWO idzie, postępuje, och Jezu, co to będzie, nieprawda, jest nas mało, 300 ludzi ogląda. Nie, nie jest to takie proste. Oczywiście naprawdę świadoma część ludzkości, która wie, jaki jest ten proces i kuma ten szerszy obraz, oczywiście jest mała, ale mądrość tych ludzi, którzy widzą, że ten system się już nie sprawdza oraz działające wibracje prawdy oraz to, że ich serca będą się otwierać w dużej mierze, nie mówię, że wszystkim, ale wierzę, że dużo ludzi się przebudzi, już się budzi, tylko brakuje im jeszcze tego nowego, żeby się uchwycić, żeby zobaczyć, że jest alternatywa i od tego jesteśmy my. Pokazać tylko i przypomnieć tym ludziom, że jest mnóstwo alternatyw, że to nie będzie koniec świata, że to będzie początek świata, pięknego, cudownego, normalnego świata. To jest nasze zadanie. Nie tylko moje, Rozbickiego, tylko wasze tak samo. Wy też staniecie się w pewnym sensie apostołami tej wiedzy, tej świadomości, bo trzeba się tym dzielić. Każda istota świadoma czuje tą odpowiedzialność, że kurczę, ja już wiem, buduję swoją tożsamość, buduję swoją integralność, jestem coraz bardziej pełny siebie, szczęśliwy, kontroluję matrix, rzeczywistość, wychodzę poza ten matrix i tworzę własny system rzeczywistości z poziomu serca, czując tą jedność i tak dalej, czując, że te wszystkie negatywne emocje są tylko obciążeniem i rozwijając swoją świadomość na każdym poziomie. Więc każdy z Was, kto się teraz rozwija, już wpływa na rzeczywistość, już promieniuje to na znajomych, już jest sam dla tych ludzi, jeżeli faktycznie pracuje nad sobą przykładem energetycznym i to działa już teraz, ale oni jeszcze do Was przyjdą. Ci wszyscy, którzy się z Was śmieją, oni do Was przyjdą.
I musicie być na to gotowi, żeby nie gadać im farmazonów też raz, a dwa, żeby wiedzieć, co im powiedzieć, żeby wiedzieć, jak im to powiedzieć. Żeby im maksymalnie prosto i treściwie wyjaśnić i uspokoić ich. Oni będą też czasami pełni strachu. Nie dziwmy się. Kilka lat temu sami pewnie byliście pełni strachu, gdy dopiero wchodziliście w ten temat, a dzisiaj wielu z was już podchodzi do tego bardzo spokojnie i całkowicie naturalnie, że to jest proces, że to jest cykl, że damy radę, że nie jest tak źle. Oczywiście jest wielu fatalistów, ale no z nimi to nigdy nie wygramy. Przestrzegałbym ich, bo przyciągną to, co tworzą. Jeżeli bardzo chcą apokalipsy, to znajdą ją gdzieś tam. Te światy będą się tak właśnie rozjeżdżać. Może dla niektórych jest to nie do pojęcia, ale tak będzie. Już teraz żyjemy w równoległych rzeczywistościach. Jeżeli ktoś ma życie pełne szczęścia, wewnętrznej harmonii, to jego życie jest harmonijne i nie widzi tego zła i wie, że jest tam gdzieś Matrix, ale dla niego to jest świat równoległy, tak? A dla ludzi, którzy śledzą tych iluminatów, te wszystkie złe rzeczy, no to po prostu ten świat im daje tylko potwierdzenia tych złych rzeczy. No i to tak działa, to są równoległe rzeczywistości. Oczywiście jest to w pewnym sensie filozofia, ale w pewnym sensie nie, to jest fizyka kwantowa, tak samo. Więc nauka to zaczyna potwierdzać. Czyli trzeba naprawdę <laughs> uważać, co się myśli i czuje. Nasze wnętrze kreuje naszą rzeczywistość. To jest podstawowa zasada. Więc najpierw musimy załapać kontakt sami ze sobą, przepracować własne programy, zająć się sobą, nie osądzać Rozbickiego, Rajską czy Papierskiego, Zagórskiego, Ćmego, Tuska, jakiegokolwiek innego, Iksińskiego, tylko zająć się sobą, złapać kontakt ze sobą, kim ja jestem. Nie to wcielenie tu, nie to ten student ekonomii, czy praczka, sprzątaczka, czy informatykiem, który teraz ogląda akurat tą telewizję, czy prawnik, który ogląda Janusza Zagórskiego. Nie jesteśmy tym. To są role, które Matrix nam przypisał, dał nam numerek, imię, nazwisko. My jesteśmy zupełnie kimś innymi istotami, o wiele bardziej świadomymi, wspaniałymi, cudownymi, genialną świadomością, która zamieszkuje to ciało tu i teraz w tym 3D akurat, bo tak się złożyło, bo pewne cele sobie tutaj założyliśmy. I to trzeba wiedzieć, to trzeba uświadamiać sobie na każdym poziomie i nie osądzać ludzi, że a ten mnie wkurza, bo gada tak, a ten się autopromuje, a ten jest śmaki owaki, temu źle z oczu patrzy, a ten mnie denerwuje, bo wszyscy jesteśmy braćmi, jednością i każdy próbuje dojść do swojego szczęścia. I każdy ma swoje problemy i programy z dzieciństwa i ma każdy swoje bolączki, każdy pracuje nad swoim ego, więc nie osądzajmy tej drugiej strony, nie rzucajmy kalumni na tamtych, że są inni, tylko zrozummy, dlaczego nas to boli, dlaczego w nas wywołuje coś reakcja na zewnątrz. I to jest lekcja, którą najpierw indywidualnie musimy przerobić, żeby to społeczeństwo było zdrowe, które potem powstanie, bo zdrowe społeczeństwo na nowych wzorcach, nie państwo, nie naród, to już będzie zupełnie coś innego, tylko na tych nowych, które się objawią same, powstanie wtedy, gdy będą zdrowe jednostki, świadome siebie, nie bojące się świata i rzeczywistości, nie żyjące programami strachu i iluzji, tylko wiedzące, gdzie żyją, na jakiej planecie, kim są jako rasa, kim są jako ludzie. I wtedy powstanie zdrowe społeczeństwo i to będzie nowy świat, ale to zajmie nam kilka lat. Według mnie 3 lata. Rok 13 będzie najbardziej rewolucyjnym rokiem na świecie. Potem będzie, no 14, wiadomo, nie wiem, to już jest spekulacja, ale 3 lata, 13, 14 i myślę, że 15 rok już będzie takim rokiem powolnej stabilizacji tego wszystkiego. I czeka nas praca. I dopiero teraz się zaczyna przygoda, dopiero teraz do tego grudnia zacznie się zabawa. Nie skończy, zacznie. To jest moje zdanie i chciałbym, żebyście pomyśleli przynajmniej nad tym, co mówię, bo tutaj każdy ma swoje oczywiście poglądy i ma do tego każdy prawo. Każdy ma prawo się nie zgadzać z tym, co mówię, ale mamy wolny wybór, mamy wolną wolę i te istoty to szanują. My sami sobie wybierzemy nasze przeznaczenie, sami sobie wybierzemy formę i rodzaj tej cywilizacji, jej charakter, sami sobie wybierzemy przedstawicieli tej cywilizacji. Nikt nam nie będzie gadał, żaden kosmita, bo każda istota nam dobrze życząca, tak jak dobry rodzic wie, że my musimy sami stanąć na własne nogi. I teraz przypomnę wam dosłownie 2-minutowy fragment, już o tym filmie mówiłem, ale tego fragmentu nie puszczałem, z Władcy Umysłów, w którym jest właśnie aspekt tej wolnej woli, tego wyboru strasznie podkreślony. Spróbujcie to zrozumieć jako nadzorcy systemu, trochę takie, może takie siły NWO albo takie siły, które chcą kontrolować i planować, a siła wolnej woli i intuicji. Rozmowa umysłu z intuicją. No właśnie, pamiętajmy o tym najważniejszym, żeby zawsze dokonywać własnych, integralnych wyborów i nie wierzyć w to, że nie ma wyjścia. Zawsze jest wyjście, zawsze jest rozwiązanie, zawsze możemy sami pewne rzeczy zrobić, a największą iluzją jest popadanie właśnie w takie umysłowe gierki na zasadzie możesz wybrać drzwi A albo drzwi B. Nie zgadzacie się nigdy na takie kompromisy, bo tak naprawdę to jest właśnie iluzja. Wasza wolna wola indywidualnie oraz nasza wola cywilizacji jest święta. Zawsze. I pamiętajmy o tym, jeżeli myślimy o kosmitach, o pomocy z góry, o władzy oraz o innych ludziach, sąsiadach, których oskarżamy o nasze własne winy. My mamy do posprzątania tu na ziemi. I nikt za nas tego nie zrobi. Każde inne rozwiązanie byłoby porażką i oddaniem się znowu pod niewolę. A tego chyba już nie chcemy, bo też przerabialiśmy dostatecznie długo. I tym optymistycznym akcentem chciałem dzisiejszą audycję zakończyć.